Albo opowiem wam od początku, jak to było. Bo ziemniak już jak dzwoni do mnie, to ziemniak się nie pierdoli. Kiedyś ziemniak jeszcze, na naszych początkach ziemniak mówił: siema, może zrobimy to, chciałbyś to, czy jesteś przekonany, czy jesteś pewny. Ziemniak teraz dzwoni do mnie kilka dni przed tym, nie wiem, w środę. Mówi: siema, no mam pomysł, robimy prank, musisz się z końcem września przeprowadzić, robimy to teraz i budujemy fake ścianę z twojego mieszkania, które wynajmujesz.
Jaki gracz serdeczny!
Ja mówię, w sumie można.
No to mi się podoba.
Pago był u siebie, a potem robisz tak, widzisz kawałki tych desek, wiesz, że to wszystko na deskach zrobione i myślisz sobie, kurczę, to jakieś studio, to fake jest. Dzisiejszego dnia przeżyłem najdziwniejszą rzecz, z jaką miałem kiedykolwiek do czynienia. Poczułem się, że jestem w jednym miejscu, będąc w innym miejscu, a zresztą myślę, że Pago zasiadając w tym miejscu może o tym dokładniej opowiedzieć.
No już przespałeś tę reakcję, ale no jest... Wiem, co czułeś przed chwilą, jak krzyczałeś. Czuję teraz to samo, w sensie patrzę w kadr, mam wrażenie, że jestem tam w mieszkaniu. Patrzę tu i jest 1 do 1, serio, jest 1 do 1 praktycznie to, co było tam, ale nagle patrzę tutaj i jestem gdzie indziej. Jest takie...
To jest najśmieszniejsze, że jak siedzę nawet tutaj i widzę ciebie na tym podglądzie, to mam wrażenie, jakbym grał w jakieś Simsy. Na zasadzie ty jesteś w jakiejś grze, w jakiejś symulacji.
Ale zobacz.
Masakra.
I cały czas jak się patrzysz na to, to okej, jesteśmy tam w tym miejscu, nie? Ale...
Rozglądasz się dookoła i to nie jest to samo miejsce.
Mam wrażenie, że to jest takie, trochę mózg jest oszukany.
I to jest mocno oszukane. Ja naprawdę...
Bo wiesz, o co chodzi, bo jak znasz pewne miejsca i tak dalej, to czuję się, jakbym był tam.
A jesteś tu, w zupełnie innym miejscu.
A jestem tu. Dzwoni ziemniak, mówi, przenosimy cię. Przenosimy, przeprowadzasz się w końcu do domu. Ziemniak był strasznym zwolennikiem, żebym ja już w tym domu siedział, a nie streamował z tego mieszkania. A ja znowu chciałem najpierw remont zrobić i się dopiero przenieść. No ale jak zwykle wszystko się ciągnie, projekty, nie projekty, już z końcem września będzie 4 miesiące, jak jest projekt robiony. No a z końcem września muszę się wyprowadzić, więc pomyślałem, że faktycznie to czemu nie? Ja bym to robił ostatniego dnia pewnie września i byłaby straszna lipa pewnie, żeby się wyrobić ze wszystkim. No i krótka piłka była, sobota ci pasuje, mówię, akurat sobota mi pasuje, więc nie kombinowaliśmy, bo żeby się zgrać terminowo, to u nas jest często problem z tym. No, ale generalnie ziemniak już jak coś mówi, ma pomysł, kawa na ławę, mówi, robimy to. Ja mówię, nie mam nic do gadania. Tylko że ja pierwotnie chciałem przenieść tylko biurko, to i kilka innych rzeczy. A ziemniak mówi, przenosimy wszystko, po co kombinować na kilka razy. I to w czasie rozkładać. Jak już jesteśmy, to robimy to od razu. I słuchajcie, przyjechał Czaku busem, który ma pakę o długości 4,5 metra, szerokość chyba 2 albo 2,5 metra. Byłem ja, Mateusz, czyli montażysta i operator ziemniaka, taki ziomek od ziemniaka, który jest takim specem od takich rzeczy budowlanych. To są 3 osoby. Przyjechał Czaku busem. Z Czakiem przyjechał Bynio od Inteligentnych Domów, który zresztą odezwał się na grupie wtedy po moim poście, a on przyjechał, żeby też zobaczyć dom.
To jest 5 osób. Ja jestem szósty i jeszcze siódmy Byniu przyjechał, co on robi w łączach, ON Gaming, możecie go z czatu kojarzyć, robi w łączach podłączenia internetowe i takie rzeczy.
Jaki gracz serdeczny.
W pewnym momencie było 7 osób, które pakowały całe mieszkanie i przenosiły do samochodu.
No to mi się podoba.
Robiliśmy to od godziny 11:30 do 16:00. Przenosiliśmy wszystko. Później była zmiana warty, Czaku pojechał i ten Bynio jeden od internetów pojechał. Przyjechał Foren i Łutu, oni też trochę pomogli. No i generalnie cała ta ścianka tutaj to było robione do godziny 3:00. Budowana była. Ja później, Czaku najlepsze było, że tyle tych rzeczy miałem. Czaku było auto do połowy zapakowane. Czaku mówi, o spokojnie, ładujcie, ładujcie. Auto zostało prawie pod sufit, było załadowane. My otwieramy, a tam szafa pełna jeszcze rzeczy.
Mamy całego dostawczaka, wywalonego pod sam sufit, a zobaczcie, co jeszcze jest tutaj. A kilka rzeczy dzisiaj trzeba było przerzucić, nie?
Szkoda, że reakcji nie nagrał, jak wszyscy się za głowę chcieli zaczęli krzyczeć, ja pierdolę, o kurwa.
Ty, powtórzmy to wszyscy, no. Dawaj.
Ja pierdolę.
O, nie. Dobra, wypikamy wszystko tak naprawdę. Dobra, samo leci, samo.
A moje całe życie jest na tym dysku. Wszystkie wspomnienia, zdjęcia, filmy. Cała kuchnia, talerze niewyniesione. A jechaliśmy bus plus moje auto zapełnione kompami i monitorami i czymś tam jeszcze. Kolejnego był bus, moje auto. Kolejnego dnia Lenu przyjechał z JDM-em. Z Lenubem żeśmy robili moim autem 2 kursy, pełne auto załadowane było. I kolejny dzień przyjechałem, jeszcze był Czaku, przyjechał. Czaku miał auto załadowane, ja miałem za auto załadowane. 3 dni było przewożenia rzeczy z domu, tak naprawdę. A rozpakowanie, no mówię, też trwało, też Lenu pomagał z JDM-em, z rozpakowaniem największa robota była wykonana, później było jeszcze tutaj rodzina mi pomagała i ten. Tak naprawdę dopiero jestem mniej więcej rozpakowany z tym wszystkim, ale strasznie mam dużo rzeczy, które są... Miałem na przykład pudełka jakieś od chłodzeń, takie, które mam chłodzenie w kompie, ale zostawiam pudełko, bo tam jest podstawka pod inne jakby sokety platformy i tak dalej, nie? Więc powyrzucaliśmy dużo tych pudeł, które są już niepotrzebne, no.
Co ty pierdolisz, siebie nie licz, ty nic tam nie robiłeś przecież.
Ej, czekaj!
Co masz do powiedzenia? My sprzątamy, ogarniamy, układamy, a ty się wylegujesz.
Ziemniaczku, ale ty też nie musisz odkurzać, czemu tak robisz? Ty to chyba robisz specjalnie na potrzeby filmu, żeby pokazać, jaki syf jest. I to jest gnojem jesteś dla mnie za to.
Nie. Nie, ja nie potrafię po prostu sprzątać w tak dużym syfie. <laughs>
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Fajnie wygląda, że to jest tak samo jak w mieszkaniu, ale ten... Płytkę ziemniak co urwał, Flipkart nie przykleił, ale i tak te płytki są do zmiany na tym ganku. Urwał ziemniak płytkę, no zapomniałem, musi przyjechać przykleić. Czekaj, pokażę wam, jak to tu wygląda z ciekawości.
Jaki gracz serdeczny. No to
No i ogólnie, patrzycie, to jest mieszkanie, nie? Jak zobaczycie w górę, To coś się tu nie zgadza. Rozumiesz? Jak zostaliście zrobieni w chuja, to wszystko to było oszustwo. Dobry prank, co? Nikt się nie zorientował. Nikt się nie zorientował. Ale no myślę, że nie mogli się zorientować. Powiem wam, że ja do tej pory jak tu siedzę, być może jak jestem sam w domu i tak dalej, to bym się gdzieś tam bał. Nigdy w domu nie mieszkałem, nigdy sam w domu nie nocowałem. Ja patrzę tutaj, ja to się od tygodnia jestem, dzisiaj zmienia piąty dzień. Nie, nie, od tygodnia, w sobotę 7 dni tu śpię. Streamuję od poniedziałku. Patrzę w ten kadr i kurwa mózg mi nie ogarnia, że tu patrzę, jestem jakby tam w tamtym bloku, w którym mieszkałem 4 lata, a patrzę się tu, mówię, o kurwa. Cieszę się falu, jednak coś takiego jest, tak, jest swoboda większa, nie siedzę na szpilkach, mogę wydrzeć się na Tomka, jak mam ochotę. Cieszę się, że coś się zmienia, że coś się dzieje w tej takiej monotonii streamerskiej i tak dalej. To duża zmiana, po 4 latach w jednym miejscu, tak naprawdę w jednym bloku 4 lata mieszkałem.
Za takie oszukanie zasługujesz na kolejny wpierdol na mieście. Pozdrawiam z całego serduszka.
Widoczek jest ładny, do Kraku widać lipa. No to na własność kolejna. Własnościowy Maritu, no ale to też ja w kredytach jestem Czech w sumie. W domu zawsze coś do roboty, ja nigdy w życiu w domu nie mieszkałem. No dobrze, Atrik ziemniakowy wyszło. Tak, dom kupiony jest w tamtym roku. Ale to nie ja Flipkar was zrobiłem w chuja, to ziemniak to wymyślił, on mnie zmusił, on mi nie dał wyboru. Czy dziecha na karku domy został ślub, posadzenie drzewka i mały knucior, no to z tym może być problem. Teraz będziemy robić stream, będziemy oglądać śmietniki do segregowania na przykład odpadów, jakie kupić, jaką kamerę pod monitoring. No będziemy kurwa już zmiana 30 lat na karku, będziemy kurwa drzewa sadzić w ogródku. No to jest właśnie, to jest to, w co ja celowałem. Nie będziemy grali w CS, tylko będziemy robili fajne rzeczy. Będziemy trawkę kosili, grillki robili. Będzie kurwa, będzie się ten, dzieci. No będą na pewno kiedyś IRL kurwa z wychowywania dzieci. To są zalążki ostatnie podrygy mojej kreatywności i motywacji i być może skończy się tak, że i tak kurwa w 90% będziemy grać w CS-a kurwa za biurkiem czterech zabitych kurwa ścianach i będę darł tylko pizdę. No, pokażę, ale też... Boję, ale... Ła! Sąsiedzi w strachu! Ła! O kurwa, ktoś idzie.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.